Witam. To znowu ja. A dzisiaj będę zdrapywać zdrapki. Y, Mam dwie zdrapki, każda po pięć zeta. Y, Zacznijmy może od tej. To są ogólnie symbole i będę musiała tutaj mieć... No po prostu mam tutaj paręnaście wygranych, których y, ja nie wiem, czy ja wygram. Y, tutaj mam jakieś, po prostu mi się wylosują jakieś symbole. I tutaj, <laughs> jeżeli będę miała takie symbole, to wygrywam ileś tam złotych. Więc to zetrę może te symbole. A, i oczywiście zdrapujemy złotówą. Ha, no i zgadnijcie, co z pierwszą. Nic nie wygrałam. Niestety. Dobra. Mam jeszcze jedno, może w tej coś wygram. A, no i jeszcze też drapiemy złotówą. Ha, zgadnijcie. Też nic niestety nie wygrałam. Jeżeli chcecie partę dwa, to pod tym shortsem musi być czterdzieści lajków. Pa!